MĘŻCZYZNA NIE MA LĘKOWEGO STYLU PRZYWIĄZANIA i Ty również go nie masz. Mężczyzna manifestuje się dla Ciebie w roli słabej, ponieważ boisz się mężczyzn sprawczych albo nie wierzysz, że mężczyzna mógłby Ciebie traktować jak księżniczkę i królową i Ty sama manifestujesz dany rezultat. Dopóki nie zrozumiesz, że to Twój energetyczny blueprint, czyli Twój standard, jaki trzymasz wobec mężczyzn, będzie się manifestował w Twojej rzeczywistości. To nie jest tak, że te kobiety, które otrzymują kwiaty, które są priorytetyzowane i bardzo często jest tak, że jedna kobieta tego nie dostawała i potem mężczyzna poszedł do innej kobiety i jej to dał. Dlaczego? Ponieważ ona miała wyższe oczekiwania i standardy. I nie, to nie chodzi o to, że Ty będziesz teraz na niego szczekać, będziesz od niego oczekiwać i będziesz sobie od niego roszczyć. To wszystko zadziewa się na poziomie Twojej podświadomości, a Twój mężczyzna, tak samo jak do moich klientek, może się tak dostosować, że będzie dawał nawet 10 tysięcy złotych mojej klientce jako ex. Jeżeli to Ty chcesz tego doświadczyć, napisz do mnie moc po bezpłatne szkolenie na start.